Założony w 1900 roku przez grupę 11 zawodników, jest jednym z najstarszych istniejących do dziś niemieckich klubów. W trakcie 122 lat przeszedł drogę od drużyny przyjaciół do najpotężniejszego niemieckiego klubu wszechczasów i jednej z największych potęg piłkarskiej Europy. Dziś odcinek o Bayernie Monachium, jakiego nie znacie. Jednym z przydomków ekipy z Allianz Areny jest m.in. określenie Die Roten, ale Bayern nie zawsze był czerwony. W pierwszym klubowym statucie za oficjalne barwy przyjęto kolor biały i niebieski. Niebieski był też pierwszy herb Bayernu, co nawiązywało bezpośrednio do kolorów Bawarii. Drużyna jednak mimo biało-niebieskich barw przez pierwsze kilka lat występowała w białych koszulkach i czarnych spodenkach, które z czasem zastąpiły czerwone i bordowe szorty. W latach 80. i 90. Bayernowi zdarzało się też występować w zupełnie nietypowych dla siebie żółto-niebieskich i zielonych strojach. Ponoć zostały one stworzone jako amulet specjalnie na wyjazdowe mecze przeciwko drużynie Kaiserslautern, by przełamać niemoc Bayernu w meczach na południowym wschodzie kraju. W Bundeslidze Bayern nie ma sobie równych. Z 30 tytułami mistrzowskimi na koncie jest absolutnie najlepszym klubem w historii ligi. Tym bardziej ciężko uwierzyć w to, że niespełna 60 lat temu, gdy powstawała Bundesliga, klub ten nie znalazł się w gronie pierwszych 16 drużyn tworzących zawodową ligę w Niemczech. Stało się tak dlatego, że w tamtym czasie główną siłą Monachium była drużyna TSV 1860, która rok wcześniej zdobyła regionalne mistrzostwo Bawarii. Jako że chciano wówczas uniknąć zapraszania dwóch drużyn z tego samego miasta, Bayern na dołączenie do niemieckiej elity musiał zaczekać 2 lata do sezonu 65-66. I tak jak nie jest tajemnicą, że Bayern jak żaden inny klub potrafi zdominować Bundesligę, jak choćby w rekordowym sezonie 2013-14, gdy tytuł mistrzowski świętował już 25 marca na 7 kolejek przed końcem, tak na kartach ligowej historii zapisał się też innym niezwykłym wyczynem. Otóż w sezonie 85-86 Monachijczycy zostali mistrzami, mimo że przez cały tamten sezon, aż do ostatniej kolejki ani razu nie byli liderem. Tytuł zapewniła im wygrana 6-0 w ostatnim meczu sezonu z Borussią Mönchengladbach, dzięki czemu na finiszu sezonu wyprzedzili Werder Brema lepszym stosunkiem bramek. Nieodłącznym elementem krajobrazu Bundesligi jest rywalizacja Bayernu z Borussią Dortmund. Wiele z tych meczów przejdzie do historii ligi jako te decydujące o najważniejszych krajowych trofeach. Ale swoje miejsce w rubrykach znajdzie też Der Klassiker rozegrany 7 kwietnia 2001 roku, gdy drużyny te ustanowiły absolutny rekord Bundesligi w liczbie otrzymanych kartek. Sędzia Hartmut Strampe sięgał w tamtym meczu do kieszeni aż 14 razy, wyjmując 12 żółtych i 2 czerwone kartki, z których 11 obejrzeli piłkarze Bayernu.
Jeśli ulubionym numerem nowego zawodnika podpisującego kontrakt w Monachium byłby numer 12, musiałby zmienić go na inny, bowiem dwunastka nie jest dostępna dla żadnego piłkarza Bayernu. W wielu klubach zastrzega się numery koszulek dla uhonorowania wyjątkowych w historii klubu graczy. W ekipie z Monachium nie występował jednak żaden wyjątkowo uwielbiany rezerwowy bramkarz. To ukłon klubu w kierunku kibiców, których często nazywa się 12. zawodnikiem i to dla nich symbolicznie wyłączono ten numer z użytku. A ma to związek m.in. z faktem, że tak jak i pozostałe kluby Bundesligi, poza kilkoma pojedynczymi wyjątkami Bayern w 51% należy do kibiców i członków klubu. A tych klub ze stolicy Bawarii posiada najwięcej na świecie, bo liczba zarejestrowanych członków Bayernu dobija już do 300 tysięcy. To do nich podczas specjalnych zebrań należy m.in. wybór klubowych władz, którymi w Monachium często zostają byli piłkarze klubu. Od 1 lipca 2021 roku prezesem jest jedna z jego największych boiskowych legend Oliver Kahn. Legendarny bramkarz zastąpił na tym stanowisku Karla Heinza Rummenigge, który swoją funkcję sprawował od 2002 roku, wcześniej piastując stanowisko wiceprezesa do spółki m.in. z Franzem Beckenbauerem. Beckenbauer, podobnie jak choćby Uli Hoeneß, pełnili też w niedalekiej przeszłości rolę prezydenta klubu. Poza Kahnem członkiem zarządu jest obecnie również Hasan Salihamidzic, który dla Bawarczyków rozegrał ponad 350 meczów. Oprócz szerokiej działalności charytatywnej na rzecz kibiców, Bayern jako największy klub w kraju wielokrotnie pomagał też innym klubom, które zmagały się z problemami finansowymi. Najgłośniejszym przypadkiem takiej pomocy była sytuacja w 2003 roku, gdy Bayern wsparł swojego największego rywala Borussię Dortmund pożyczką w wysokości 2 milionów euro. Wielokrotnej pomocy udzielał też lokalnemu rywalowi TSV 1860, a także rozgrywał mecze towarzyskie, z których cały dochód przekazywany był rywalom St. Pauli, Hansie Rostock czy ostatnio w 2019 roku FC Kaiserslautern. Nie wszyscy kibice mogą pamiętać, że Robert Lewandowski nie jest jedynym polskim piłkarzem, który dostąpił zaszczytu gry w tym największym niemieckim klubie. Przez półtora roku od stycznia 2000 w drużynie z Monachium grał bowiem Sławomir Wojciechowski. Głównie z powodu kontuzji jego przygoda z klubem zakończyła się w sumie na jednej bramce i ledwie 7 występach, no ale wśród nich znalazł się m.in. mecz w Lidze Mistrzów z Dynamem Kijów czy wygrany finał Pucharu Ligi. Wojciechowski może też pochwalić się Pucharem Niemiec i tytułem mistrzowskim, w których zdobyciu również miał swój skromny udział. O póki co skromnym udziale w tegorocznych wynikach może mówić Paul Wanner, czyli najmłodszy zawodnik w historii klubu, który na początku 2022 roku pobił rekord należący wcześniej do Jamala Musiali. Wanner wybiegł na murawę w meczu z Borussią Mönchengladbach, mając 16 lat i 15 dni, co czyni go też drugim najmłodszym graczem wszechczasów Bundesligi i jednym z zaledwie 7 piłkarzy, którzy zadebiutowali w lidze przed 17 urodzinami. Na drugim biegunie, mówiąc o najbardziej długowiecznych piłkarzach Bayernu, na myśl przychodzą nam z pewnością Oliver Kahn czy Lothar Matthäus.
Tymczasem to bramkarz Bernd Dreher jest najstarszym piłkarzem, który kiedykolwiek wystąpił w koszulce Bawarczyków. Swój ostatni mecz przeciwko Mainz rozegrał 19 maja 2007 roku, ponad pół roku po swoich 40. urodzinach. Najdłuższym stażem w historii klubu może zaś pochwalić się Thomas Müller, który do klubu ze stolicy Bawarii dołączył 22 lata temu, a od 2008 roku nieprzerwanie występuje w pierwszej drużynie. Müller w tym czasie jako trzeci piłkarz w historii klubu rozegrał dla Bayernu ponad 600 meczów, goniąc pod tym względem lidera Seppa Maiera, do którego rekordu brakuje mu jeszcze niespełna setki występów. Sepp Maier jest też zresztą rekordzistą całej Bundesligi, jeśli chodzi o liczbę spotkań rozegranych z rzędu. Niemiecki golkiper nie opuścił bowiem żadnego ligowego meczu przez 13 lat, stojąc między słupkami Bayernu nieprzerwanie tydzień w tydzień od 1966 do 1979 roku w 442 meczach. Jeśli chodzi o trenerów Bayernu, to najdłużej na tym stanowisku utrzymywał się Udo Lattek, który w trakcie dwóch kadencji pełnił swoją funkcję przez w sumie 8 lat i 295 dni. Pod względem liczby trofeów przebija go jedynie Ottmar Hitzfeld, który odniósł z Bayernem aż 14 triumfów w rozgrywkach krajowych i zagranicznych. Bo Bayern jest potęgą nie tylko na krajowym podwórku. Do historii futbolu przeszła już rekordowa seria 43 domowych meczów bez porażki Bawarczyków w Lidze Mistrzów. Ten imponujący marsz rozpoczął się od zwycięstwa 2-0 nad Saint-Étienne w sezonie 69-70 i trwał przez następne 22 lata, aż do porażki z Crveną Zvezdą w półfinale tych rozgrywek w 1991 roku. Mówiąc o Champions League, Bayern jest także pierwszym i jedynym klubem, który wygrał wszystkie mecze jednego sezonu Ligi Mistrzów, gdy w kampanii 2019-20 ekipa pod wodzą Niko Kovacza, a następnie Hansa Flicka ze 100% skutecznością triumfowała we wszystkich 11 meczach, z których ostatnim 11 był wielki finał w Lizbonie, wygrany z PSG 1-0. Piłkarze Bayernu do spółki z zawodnikami Atletico są też bohaterami jedynego w historii futbolu powtórzonego finału Pucharu Europy. W 1974 roku, gdy obydwie drużyny spotkały się w meczu o wszystko, przepisy w przypadku remisu przewidywały tylko dogrywkę. Ta zakończyła się remisem 1-1 i konieczne było rozegranie powtórki finału, w której 2 dni później górą okazali się Bawarczycy, ogrywając Hiszpanów 4-0. Dzierży on także rekord najwyższej wygranej w dwumeczu, gdy w sezonie 2008-09 wygrał ze Sportingiem Lizbona 5-0 i 7-1, osiągając skumulowany wynik 12-1.